Jesteś PM-em? Nowym, tak?
Tak.
To trzeba wymienić certyfikat w CRM-ie.
Ale ja tu drugi dzień dopiero pracuję.
To co z tego? Trzeba wymienić. To się dowiesz i wymienisz. Że ja tego nie będę robił.
Tak, dokładnie, wymienię. Hej, pomóż mi wymienić certyfikat.
A co to jest certyfikat?
Jaki certyfikat, człowieku?
No certyfikat w CRM-ie.
Człowieku, ja tu mieszkam. Goń się wąsie.
Sam jesteś certyfikat. I idź stąd.
Pomóż mi proszę, bo ja muszę wymienić certyfikat.
Jakie certyfikaty, człowieku? Nie mam czasu spierdalać.
A ty zawsze kobiety w kiblu podglądasz?
Ja się starałem, ale ja nie wymieniłem tego certyfikatu.
Jakiego certyfikatu? Przecież ja wymieniam wszystkie certyfikaty.
No ale ja! Byłem u pana rano i pan mówi, masz wymienić certyfikat. I nie obchodzi mnie, jak masz wymienić. No to szukam, pobiegłem, nie, nie ma tam, pomóż mi człowieku, bo proszę cię. Nie, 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 on nie wie jeszcze, gdzie ja biegnę. Ja dalej biegnę, nie wiem, biegniesz, gdzie, nie wiem, gdzie biegnę. Dziesiąte piętro, szukam dalej, no i nie wymieniłem tego certyfikatu.
Synu, dobrze ci radzę. Jeśli chcesz tu pracować, to przestań ćpać.
No dobrze.
No, to zostań jeszcze 8 godzin, jak przez 8 godzin biegałeś.
Ale jest już 20. Ja dziecko miałem o 18 odebrać z przedszkola.
No to już się spóźniłeś.
No.
Przecież są leżaki tam, pewnie będzie spało do jutra. A ile masz dzieci?
Dobrze. 5.
To po co ty w ogóle do pracy chodzisz? 500 razy 5.